I tak mnie jaja swędzą.
Mnie też. Dobrze, mam pana kota na jajach. To masuje. Źle pobiegłem, kurwa! Aaaa! Tak nie lubię takich gier, kurwa!
Polska wyścigówka jedzie tak. Murzy.
Aaaa! Idź już! Kurwa, jaki on jest zjebany.
Przez dziesięć sekund coś odpierdolę, oni to szotują, wrzucą na TikToka i ludzie mnie oceniają przez pryzmat tych dziesięciu sekund.
No to jest nieuniknione w świecie dzisiaj.
A tej godziny nie ten.
Ale z tym nic nie zrobisz, z tym i tak nic się nie...
I ja
No to są prawa internetu, niestety. Ja w internecie chodzę za największego rasistę, no i co? No.
Deutschland, Deutschland,
Uber! Okej, blisko. Oj, Ortiz!
Byłem.
To nie jest szocie.
Deutschland, Deutschland!
A gdzie ta rączka mu powędrowała? Widzieliście? Sama się uniosła chyba, nawet nie kontrolował tego. Źle to świadczy o nim.
<clears throat> Rzymskie pozdrowienia. Nic złego.
Dobrze, nie niemieckie.
Tak? A tak, pozdro wysyłał to okej.
<laughs>
Okay. A co Aidan pytasz? Dobra, ja startuję, ja startuję. Za pięć sekund go detonuję. cztery. Kurwa mać, zbejtował mnie, no ja pierdolę. Odfleszował, jeden flash i drugi flash. Dwa flesze mieli, czajcie? Dwa flesze. Bo zabiłbym go, gdyby Rexy nie flesznęła, zabiłbym.
Teraz nie słyszę.
Ja pierdolę.
Strzelaj, strzelaj tam, strzelaj, kurwa.
Ja pierdolę!
Do, do, ile, ile, ile ich tam było?
No w chu- jeden tylko był.
A, dobra.
Nie, no nie mogę się wysuwać. Będą, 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 będą. Na sto procent. Ja pierdolę, już jest kurwa ten pies. Chciałem tylko zwardować, kurwa! Mówiłem, że będą! Ja mówię... Nie. Daj te... A...
O kurwa. Ej, a co wy tutaj odjebaliście? Co wy odjebaliście, kurwa, ludzie? Co wy odjebaliście, kurwa? Ja pierdolę, po chuj żeście tam wleźli bez tanków Yoricka i... Ja pierdolę, kurwa, niech to...
Oddali smoka, nie? Oddali kurwa smoka za nic.
Pieniądze całkiem fajne do niego tam wpadają. Nie wiem ile zarabia, nie jakoś dużo, ale no raczej w normalnej robocie jakby poszedł do tej żabki, w której kiedyś mówi, że pracował. Chociaż tam jakoś ile on tam mówił? trzy tysiące w tydzień zarobił. Więc to prawda. Raczej nie. E, no nie zarobiłby takich pieniędzy, a jeszcze jest jedna rzecz, że gdyby tego nie robił, to czy jego życie byłoby lepsze? Powiedz. Byłoby lepsze? Mi się wydaje też, że nie byłoby lepsze. Więc nie możemy komuś zabraniać streamować albo prowadzić kanał na YouTubie, zabraniać, tylko dlatego, że jest no, osobą powiedzmy upośledzoną lub chorą. To jest jego wybór. Wydaje mi się, że nie możesz tego zabronić, bo to wtedy jakby tworzysz niepotrzebną jakąś taką barierę, że nie, ty jesteś yy, chory, to nie możesz streamować, nie możesz się pokazywać w internecie, masz zakaz społeczny. Czemu? Tepuję tam. Poddymimy coś? Nie. Albo poddymimy? A dostałem tego, lol.
Strona z zabaweczkami.
Strona, strona z seks zabawkami do Oliwki napisała kolabo.
Okej. Niech podeślę kodzik, nie?
Tak. Też sobie jakieś kajdanki bym kupił chętnie.
Normalnie? Okej, dobra mamo, teraz patrz.
Tak, bawiłem się w kajdanki.
Tak? A mógłbyś no, no, normalnie policjanta mógłbyś ten?
<laughs> Z kobietą tak. Nie no, nie normalnie, do kaloryfera mnie przykuła, no to nie wiem, czy to takie normalne. <laughs>
O kurwa, aż tak? No proszę. Hej malutka, co tam? Bez kamery dzisiaj będzie stream? Jak sy? Zobacz makijaż. Kurwa! Aha, wjebaliśmy. To syna strollował, bo nie tepnęła. Ktoś chuj strollował tutaj. Trzy sekundy na W. A bez tego? Cztery. LOL, ale smutne. Dobra, chuj z tą grą, nie? Zamówiłaś Ola?
Kurwa, Darek to jest taka pizda.
Ja pierdolę. Nie, ty naprawdę myślisz, że ja będę wchodził w tyłek i robił dokładnie to, co robią inni streamerzy i dokładnie robił... Jeszcze mam może przepraszać za słowo pedał. Według ciebie. Tak? To nieźle. Na chuj fleszowałem widzu, a jakby do ciebie ktoś wpierdolił się na chałupę do ogródka, zabił ci, nie wiem, kurwa, potwory twoje, psa twojego by zabił, to byś fleszował za nim, czyś powiedział, no trudno. Ja mam swój honor. Jeżeli Rumus wchodzi do mnie na dżunglę, to nie ujdzie mu to płazem. Poświęcę życie, ale go dopadnę. Kumasz czat? I na nie, kurwa! Puu! Puu! <laughs> Do, do, dobrze się bawię w tej grze. Fajny jest Garen.
Już te psy będą biegały za mną w lesie, tak? O kurwa, to ciekawie, stary. Jutro będzie zapierdalał za mną mamon? Pojebane. czterdzieści H P dostaję na jednym kampie, rozumiesz to? Jebany chomik! Skurwysyn jebany!